Dostałam hasło.
W najgorszym momencie!
Ania, wiem, że aktualnie jesteś trochę, <clears throat> ale musisz to odgadnąć. Na szczęście dla nas obu hasło jest w prostej linii związane ze mną, więc powinno być łatwo.
Perfumy? Nie, ty się nie pachnisz.
Rude. Dobra, to inaczej.
Zapraszanie do siebie ludzi? Nie, tego też nie robisz.
Anka, możesz chwilowo przestać po mnie jechać i zacząć zgadywać? To musi być nurek. No widzisz, <laughs> nie obraź się, ale zgadzam tylko dlatego, że mój tata jest nurkiem. W sumie racja. Poleciałam trochę za specyficznie. Ty i twoja mama też nurkujecie? Ja to wolę raczej opalanie na słoneczku, a mamy nie mam. O, ja nie mam taty, więc w sumie trochę rozumiem. O,
No halo, wy serio tego nie widzicie? Wyglądacie jak dwie krople wody.
tak myślisz? Ja tego jakoś nie widzę. Aj, dziewczyny, teraz ja dostałam kalambury. Dawaj, zgadniemy.
Złota rybka?
Nie.